No, a kuku się ma, dzień dobry. Jada sobie, jada. Jestem na jakiejś autostradzie płatnej. Okulary muszę założyć, bo słońce wali po oczach straszliwie, patrzcie. I tak. Wjeżdżam. Dokończę jeszcze to, co chciałem przedtem powiedzieć. Wyglądało to tak. Najpierw przychodzę, w kantorze była, kurde, kar- kartka wystawiono, pauzę pięć min. Czekałem z dziesięć. Wylazła z kibla jakoś, kurde, kwaśno baba. Przy wszystkich wbijała taki kod, żeby tam nie szło wleźć, to też głupota. <laughs> Wszyscy widzieli ten kod, ja też. Dobra, wlazła tam. Kwaśno mina miała, jakby, kurde, się nażarła, nie wiem, jakby ją ze słoika z ogórkami kiszonymi wyciągli przed chwilą. Bo mogła się powiedzieć proszę albo coś tego. Nie, nic, normalnie się w ogóle nic nie odzywała. Ona była tak, tak zmęczona życiem, że masakracja. Ona tam chyba za kara, jakaś kara więzienną musiała odsiadywać w tym, w tym, jak to się nazywa, w tym kantorze tam. Nie? Normalnie to się idzie do pracy z uciechą, bo się pieniądze zarabią. A ona musiała iść tam za kara, kurde. Tam siedziała za kara, musiała jakoś, kurde, nie wiem, odrobić coś czy jak. W każdym bądź razie nawet się nie odezwała nic. Yy, bo chciałem się ją zapytać, jak to w ogóle wygląda, bo tam coś pisało sprzedaż, kurde, i kupno, ale ja nie wiem, czy to, to, że ona coś kupuje, czy ja coś kupuję. Rozumiecie, o co chodzi? To jest tak niewyraźnie podane. W każdym bądź razie, godą, dobra, nie wiem, smolić to, kaś tam w Warszawach też będą jakieś kantory, to się może po lepszym kursie wymieni. Położyłem jej tam dwadzieścia pięć euro, dała mi dwa takie papierki, bez słowa i jakoś kartka. I teraz dalej, co do tej autostrady. Naraz się ulica zwąża, są jakieś barierki i ja wjeżdżam na jakąś autostrada. No dobra, pisze, że płatno. Ale nic nie pisało żadnej ceny, ile to mnie, mnie to będzie kosztować. Czy ja za to zapłacę, kurde, milion, czy dwa miliony? Nic nie pisało. Przynajmniej nie było tak wyraźnie na, na widoku, żebym ja to zauważył. Śmieszne. <laughs> Dobra. Jesteśmy w Polsce, kurde. Ja wam, kurde, chyba gadałem kiedyś, że ja was jeszcze do Polski wezmę.
<clears throat> Teraz tak, z tego co mi się o uszy obiło, no to na tej autostradzie jest yy, teoretycznie na autostradach jest sto czterdzieści. Ale ja tu nie widzę żadnego znaku. Ja nie wiem, ile ja tu mogę jechać. Ja tu jadę dziewięćdziesiąt pięć na godzinę. Nie szybciej jak te ciężarówki. <laughs> Ja widzę, że ci ludzie cisną, ale powinien być jakiś znak, nie? To by chyba było proste. Widzę znak, aha, tyle i tyle, to wiem, że tyle mogę jechać. A kaj tam, a po co, na co? Także mam, wiecie, już mam dług, bo wjechałem na jakąś autostradę i nie wiem, ile mnie to będzie kosztować. To aż śmieszne jest. A druga sprawa jest taka, czyli jada na kredyt. Ledwie co, żebym do kraju wjechał, to już jada na kredyt. No bo nie wiem, ile będę płacić za to pierostwo. <laughs> A, a, ta, a te dwadzieścia pięć euro wymieniłem tylko po to, bo, bo nie wiem, czy ja będę mógł w euro płacić na stacjach benzynowych tutaj. Czy oni mi we, czy oni chapną to? Czy oni mają jakiś tam przelicznik, czy co, czy tak. Dlatego zdecydowałem się wymienić, kurde, przynajmniej tyle na razie, żeby zobaczyć, jak mi paliwa nie starczy, żebym se mógł, kurde, dolać, kupić. Aby, kurde, nie wiem, nie wiem ile za sto złotych, ile paliwa idzie kupić. Litr może, może trzy, nie wiem, pieron wie. Ale to jest wszystko śmieszne. I to patrzcie teraz tak, ja to z tego kraju pochodzę, nie? Także wiecie, ja się rady dum. Ale weźcie się, kurde, wczujcie w taką sytuację jakiegoś takiego Belgioka albo Holendra, co pierwszy raz tu wjechał. Przecież on nic nie wie. Jego wydupka, wydudkają do ostatniej, kurde, do ostatniego euro. Nie wiem, czy na tym bilecie tu coś pisze. Bilet ważny czterdzieści osiem godzin. No to, to do czego to jest? Do kina? Do, do, do co to ma być w ogóle, kurde? Poznań Warszawa, prosto muszę jechać. Ale tu powinna być cena jakoś na tym nabito, czy co, czy jak. Czy to jest... Jak ja długo pojada na tej autostradzie, jak ja szybko pojada może, to będzie taniej. A podroży. Dziwny jest ten świat. To patrzcie, to jest, pokazuję wam to teraz z perspektywy kogoś, kto przyjechał po prostu z zagranicy do Polski. Że to jest czarna magia, tu nikt nic nie wie. Tu tylko wie, że jest niby wolność, bo ta autostrada się nazywa Autostrada Wolności.
Dobrze, że się w Niemcach cygarety kupił, bo tak by się <laughs> nawet nie wiedział, jak ja się mam zakurzyć. To, że wszystkie jadą szybko, to nie znaczy, że tak trzeba jechać, nie? Z perspektywy tak czterysta dwadzieścia osiem do Wawy. Ja się aż boję iść, kurde, bo tam pisze W C. Ja się boję aż iść odlać, bo jeszcze, kurde, będę musiał kredyt wziąć za wysikanie się. To może być straszne. Bo wiem, że w Polsce jest płatne, nie? Niektórych, nie wiem, czy we wszystkich, ale w niektórych jest. Zawsze jakoś babcia klozetowo rękę wyciąga. Ale to jest śmieszne. No. No i tego paliwa to mi nie starczy. Bo ja raz, raz że tam za szybko jechałem. Długie odcinki, co żem tak po, pogonił troszkę. A druga sprawa, no na ten cholerny korek straciłem dużo. Tak bym na baku zajechał. Ale to nie chodzi o to, że ja, że ja tam jęczał, czy skomlał, czy coś, nie? Chodzi po prostu o to, żeby wam po- powiedzieć i jak to wygląda z perspektywy kogoś, kto z zagranicy przyjedzie do Polski. I te słońce wali w oczy, nie? Okulary się wypucowałem. Luks. Lustro. No i tak se jada. Aku zaraz się skończy i tak, i tak. Ładuję tamte dwa. No ale droga po Polsce wam nie będę pokazywał, bo tu kurde nie ma co pokazywać. W Niemcach żeście nic nie widzieli, bo było ciemno. W Polsce wali słońce w oczy. Ale wy się ze mną mocie. Najlepsze jeszcze wam powiem to. Wczoraj przed wyjazdem szyba zaczęła piszczeć. <laughs> Tak jak była cicho przez tyle czasu, to wczoraj zaczęła piszczeć, ale już przestała. Ja gadam, no ty, tego mi jeszcze do szczęścia potrzeba, żeby mi szyba piszczała, nie? A możecie mi wierzyć, że jakby ta służba, na przykład służba celna czy coś, nie, ta, ten col, jak oni by mi, kurde, by mnie zatrzymali, to ja, ja bym im od razu powiedział, do jaj. Oni by to na pewno, kurde, wzięli na, na drętwo, ale ja bym im to powiedział. No dobrze, że jesteście, bo auto już wam rozebrałem, to możecie sobie pozaglądać.
Druga sprawa, czego na przykład ja nie wiem, czy jakiś głupi kurde piesek się nie przykulo do tego, bo ja se mogę wyłączyć e, poduszka powietrzna na przykład, kurde, od pasażera i koniec. Dopóki tam kto nie siedzi, to jest wszystko w porządku w Niemcach. Ale ja w ogóle nie wiem, jak to wygląda w Polsce prawnie, jak... Nie? Bo ja to mogę normalnie na kluczyk wyłączyć, albo tak jak to teraz jest wyciągnięta ta cała skrzynka, ta sta-, cała stacyjka taka do tego. Że może być, że jakiś piesek zobaczy, że tu coś mrugo i pół auta brakuje, to powie nie, nie, tak to nie może być. Wszystko jest możliwe. Ale ja to biera wszystko na luzie. Ja się tym nie przejmuję, mnie chodzi tylko o to, żeby wam powiedzieć, jak to wygląda z perspektywy, kurde, kogoś innego, jak przyjedzie do, do, do Polski, nie? To, że tu i tam jakiś śmieć leży, czy jakaś folia komuś spadła z ciężarówki, takie rzeczy to mnie nie interesują, bo w Niemcach też tak jest. To nie jest tak, że w Niemcach jest idealnie wylizane wszystko. Nie, nie. Ja pamiętam ostatni raz, jak jechałem po, na tej autostradzie, to chyba była ta, to mogłem sobie w korku postać i jeszcze za to zapłacić. Bo w Niemcach przynajmniej stołem za darmo, no to, no to już trudno. Droga ładno, równo, elegancko, nie można nic powiedzieć, nie? Oprócz tego, że trzeba za nią zapłacić. Przecież jaki podatek drogowy oni chyba biorą za te auta w Polsce. To powinno z podatku być opłacone. I tak jada, jada, boja się gazu dodać, bo jak mi kurde paliwa zeżere, nie wiadomo. Potem tam już w głąb chyba kantorów nie ma. Musiałbym do miasta wjechać, może w Poznaniu czy coś. Mgły się zaczynają, mgły. To jest ciekawe, mgły. Wiecie, ja się umiem szybko przestawić, światła mam włączone. Nie wiem po co, bo jasno jest. Ale założyłem się ciemne okulary, to widzę to trochę ciemniejsze. No, powiedzmy, że jest noc.
Dobra, no siary nie będziemy robić, ze sto dwadzieścia przynajmniej trzeba jechać. Bo się ludzie zaczną śmiać. Ale tej baby to naprawdę mi aż było szkoda. Ona taką, kurde, ta w tym kantorze co pracowała. Ona była tak kwaśno na, po, po twarzy, to było widać, że ona jest, kurde, ona jest wykończona. A ona nic nie robi, ona tylko tam siedzi i pieniądze wymienia. Co dopiero jak ona by miała w Holandii, kurde, jakieś ogórki zbierać, kurde, w saunie, gdzie jest, kurde, hica, że aż z dupy kapie. Oni to specjalnie robią tymi ciężarówkami, widzicie to, nie? Ja myślałem, że kurde, wjada do Polski, posłucham języka ojczystego, a tu się okazuje, że jakoś po rusku tam zaczęli gadać. No nie wiem, czy to byli Ruscy, czy to byli Ukraińcy, czy Białorusini, ale jakoś po rusku tam zaczęli ględzić. Przy tym kantorze tam stoli też już, bo się kolejka zrobiła, bo baba się poszła wysrać. O Boże, jakie to jest śmieszne wszystko. Najlepsze było to, że ona się popsikała, przyszła, no dobra, wyszła z toalety, to, do, to dobrze nawet, że się kurde po tego, nie? Że się zdezynfekowała. Ale mogła się normalnie, kurde, pod umywalką ręce umyć i też by, też by stykło. Ale już nie o to chodzi. Przecież ona dziennie dotyka pieniądze, które ludzie też dotykają. To ja nie wiem, czy ona przed każdym klientem się dezynfekuje, to przecież ten spirytus to ją spoli, kurde. <laughs> Ja by to lepiej wypił. Ale jazdy, kurde, ja pierdolę. To, że to jest kraj absurdów, to ja wiem. To mnie to musimy, kurde, szyba wyczyścić, bo kurde. Ja nie wiem, czy wolno na autostradzie takie coś robić. Czy jako nowa ustawa od Małowieckiego nie wyszła, że nie wolno, trzeba woda szporować. A tak ogólnie to ja tu jada po chrust, nie? Kurde, to, to się nawet myć nie chce jakoś tak. <clears throat> Jak ja tu wparza w te lasy i tego chrustu nachapia, to będzie grubo. Tu jakieś bramy są na tej autostradzie. Brama numer pięćdziesiąt siedem, tam coś pisało chyba.
Nie przegap. O już kurde, już starczy tego mrugania tymi wycieraczkami. Ja powinien mieć kwaśną mina, a nie ona. E, piąta pięćdziesiąt dziewięć, sześćset, siedemset kilometrów mamy zrobione, no. Za pora sekund. Jak już pierwsza osoba w kraju, którą zauważysz w kantorze z taką kwaśną miną loto, to ja się nie mogę wyobrazić, jak ta reszta tu może, kurde, wyglądać. Toż to szok. Kiedyś z taką trumną na dachu, B M-ką cisłem, kurde, dwieście osiemdziesiąt na godzinę. <laughs> I się nie urwała. A była przeznaczona do, do maksymalnie, tam chyba pisało sto osiemdziesiąt na godzinę, szło z tym cisnąć. A tam o stuwa więcej było. Ludzie, jakie już rzeczy robią, jak ja bym to wszystko powiedział. Życia nie starczy. Mam polskie, polskie dwa razy po pięćdziesiąt, po pięćdziesiąt złotych. Jest tu orzeł, jakiś taki chudy. Co to za orzeł jest, kurde? Jakiś taki bardzo chudy. Berło jakieś jest. <clears throat> Co to jest, kurde, taki ksiądz sam. W brelach to nie widzę. Muszę się to dokładnie obejrzeć, kurde. Co to jest za pierun? Jest to Bolesław Chrobry, czy co to jest za jaki, kurde? Co to jest? Powinno pisać, nie? Czy ja go muszę znać? Tego gościa. Ta, śmieszne jest wszystko. Może tam ktoś pisze, ale takie maluczkie. Kto by to miał przeczytać?
Dobra, muszę coli nasłepać. Ja nie umiem jak... Ja, ja wypiłem, kurde, dwulitrową kola, yy, tego Red Bulla, a ta flaszka ile mo, nie wiem, kurde. zero siedemdziesiąt pięć. Tyle wypiłem i jeszcze mi się chce pić. A jedno piwo by to w zupełności załatwiło. No nie gadam, że ja by je musiał wypić na eks, ale tak normalnie. Po łyczku. Wiecie, kiedyś jeździłem też żukiem po Polsce. Wyjeżdżałem zawsze, kurde, tak po trzeciej w nocy. I cisłem, kurde, tam. I to te mgły mi się tak przypominają. Było zawsze tak dużo tych mgłów, kurde. Mgieł, o, tak się było po polsku, nie? Ale kiedyś to się jeździło, kurde. To była jazda. Ulice nieodśnieżone, znaki zasypane, albo ktoś urwał, na złom wywiózł. Człowiek w ogóle nie wiedział, gdzie, mia- gdzie jedzie, nie? Nawigacji naturalnie takich rzeczy nie było, wszystko i tak dalej. Na mapach się jechało. O, ja mo może tu jakaś nawet mapa Polski by tam miał. W bagażniku chyba będzie. Żebym wiedział, kaj mam zajechać. Nie wiem, kiedyś kupiłem taką szczegółową, normalną mapa. To jest dobre, bo to się nie zepsuje. A komórka na przykład to się zawsze może albo wyładować, albo coś, albo pieroni. Albo spadnie po drodze komuś. I już nie idzie przeczytać, kaj to się chciało jechać. Proste rozwiązania są najlepsze. No ale to jeszcze wie, wiele ludzi według mapy nie umie jechać, to jest to. Ja se w Google'ach pokukołem, jak to ma być i jada. Mapa to ją mam w głowie. A teraz bogato się patrzy, nie? W trzy D idzie obejrzeć dokładnie. Punkty orientacyjne, kurde. Pamięcią fotograficzną zapamiętać. I się jedzie. Ja już godam tam po tym Warszawie, nie?
Ja tam nie potrzebuję nazw ulic czy, czy czegoś takiego. To, to są pierdoły. Ja tylko kurde wchodzę w Google, patrzę, przeskenuję, punkt orientacyjny. Aha, taki dom, taki kolor. Cyk, fotka w głowie zostaje. Tu na tym skrzyżowaniu takie coś. Cyk, zostaje. Ale nie tylko jeden punkt orientacyjny, bo to mogą obalić, nie? Mogli postawić na przykład po prawej stronie ulicy coś, coś nowego. Dlatego trzeba się więcej tych punktów zaraz wyłapać. I takim sposobem bez nawigacji też idzie zajechać. To nie jest żaden problem. siedemset dziewięć kilometrów już zrobiłem. siedemset dziesięć teraz skoczyłem. No, bo mi się tam zaraz aku skończy. I to będzie na tyle, a jak mi się nowe akusy naładują, to wam to zapodam potem nowy aku. I potem tam coś może przy tej Warszawie będziemy nagrywać, jak Odra my już przejechali, przejadymy jeszcze i Wisła i będzie dobrze. Wiecie, ja nie goniam, mnie się nie śpieszy. Trochę musiałem tam po Niemcach nadgonić, póki mogłem, nie? Teraz ja tak lecę sto dwadzieścia spokojnie i jest dobrze. Ale to jest męczące, jak się jedzie tak pod, pod słońce. Wiecie, ja mam klapa. I ja mam ta klapa zaklapnięto, plus jeszcze okulary, ale jeszcze idzie, jakby tak było, jak jeszcze deszcz jakby trochę padał, bo nieraz tak jest, że słońce świeci i deszcz pada, to jeszcze się to pieryństwo od ulicy odbije. To człowieka męczy potem. <clears throat> Jada na kredyt, nie wiem ile mnie to kosztuje. W Niemcach by to nie przeszło, tam od razu musi być cena jako pierwsza. I możesz jeszcze podjąć decyzję, albo wjeżdżasz, albo nie. Muszę go kurde wziąć, bo ten się bardzo klamoci, a za mną już jeden jedzie.
Ja wiem, że są też jakieś takie bramki czasowe, że jak się za szybko przejedzie, to też coś może przyjść i tak dalej. Takie rzeczy, to, to ja wiem, bo ja to tam wszystkie no, ale da, dawno nie byłem w Polsce, powiem wam. No, do Warszawy trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Ale nie dojada na tym paliwie, nie ma takiej opcji. Chyba nie. A ja ślimok, kurde, zawsze mam przynajmniej kanister piątka ze sobą. A tym razem nic. Chyba że tam jest w bagażniku, nie wiem, już nie pamiętam, bo ja tam nawet nie zaglądał. Tam te klamory leżą. Mm. Pachnie kiszoną kapustą, kurde. Tu. Od zewnątrz nawiało. Oho, ho. Chyba że ktoś jaki tani bimber pędzi w lesie. No, ale tego, że ja was kiedyś do Polski zabiera, <clears throat> tego żeście się na pewno nie spodziewali. <laughs> No ci, co długo siedzą na kanale, to wiedzą, w Holandii my już byli, no w Niemcach sowieso, czyli tak i tak, a teraz Polska przyszła. Normalnie to ja by, że wiecie, żeby nie ta cała panika, co oni tam sioli i sroli i tak dalej, to pojeździł po świecie też jeszcze tam. Do Włoch by się wyskoczyło i tam, i siam. No i paniki nasioli, kurde, wszystko splajtowane, kurde, te państwa. No nie ma co jechać. Bo jeszcze człowiekowi ostatnie szczewiki ukradli. A w Polsce mi kiedyś buty ukradli, jak na wesele pojechałem. Pojechałem do kupla na wesele, spałem se w aucie na placu, normalnie na wsi. Spałem se w aucie, a buty miałem wystawione pod samochód. Rano z tobą butów nie ma. I nikt mi nie powie, że pies to ukradł, kurde. I wywlekł. Obydwa naraz. Nie ma takiej opcji. Nowe Adidasy.